Patrzmy na Jezusa, który nam w wierze przewodzi i ją wydoskonala. Tak pisze autor listu do Hebrajczyków. Ale znamy także to szczególne powiedzenie, głęboko zakorzenione w tradycji Kościoła, per Mariam ad Jezu, przez Maryję do Jezusa, co w konsekwencji prowadziłoby do wezwania: patrzmy na Maryję, która nam w wierze przewodzi i ją wydoskonala. I kiedy próbujemy wmyśleć się w życie świętego Jana Pawła drugiego Wielkiego, w jego wierność biskupiemu i papieskiemu zawołaniu totus tuus, to możemy bez trudu stwierdzić, że im ktoś bardziej jest maryjny, tym bardziej Chrystusowy. Im bardziej chce być wierny Panu Jezusowi i Jemu służyć, tym z większą mocą będzie wołał na wszystkich areopagach świata, żeby otworzyć na oścież drzwi Chrystusowi. Wołać, nauczać, ale także świadczyć swoją codzienną pracą. A kiedy Pan Bóg tak zechciał, to i cierpieniem. Patrzmy na Maryję, która nam w wierze przewodzi i ją wydoskonala. To szczególne wezwanie, jakże aktualne dzisiaj, kiedy, drodzy bracia w kapłaństwie, pragniecie Bogu dziękować za dar kapłaństwa w dniu, w którym przypada święto Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny. I stąd ta refleksja, to pytanie, na ile jestem Chrystusowy, a dokładniej na ile jestem Maryjny, by być Chrystusowy. I w jakiej mierze to, co ona objawiła, idąc pod natchnieniem Ducha Świętego z pośpiechem w góry do Ain Karim, by spotkać Elżbietę, na ile to przekłada się na codzienność naszego kapłańskiego życia.
Pozwólcie, że trochę hasłowo nawiążę do tego przesłania, które daje nam kapłanom Najświętsza Dziewica Maryja, a jednocześnie jak do tego, co ona sobą ukazuje. W jakiejś mierze odnoszą się słowa czytanego dzisiaj fragmentu listu świętego Pawła do Rzymian. Najpierw Najświętsza Maryja Panna pokazuje nam, że trzeba być otwartym na natchnienie Ducha Świętego. Być otwartym i za nimi podążać z całą odwagą i ufnością. A święty Paweł pisze: bądźcie płomiennego ducha, pełnijcie służbę Panu, weselcie się nadzieją. Biegła do Maryi, niosąc pod swoim sercem Zbawiciela świata, wcielającego się przez nią i w niej jednorodzonego Syna Bożego. Była żywą monstrancją tego, który jest. A święty Paweł pisze, wzywa: pełnijcie służbę Panu. Tę służbę, którą wczoraj pełniliśmy w sposób szczególny na procesjach Bożego Ciała, którą będziemy w nieco mniejszym wymiarze wypełniać przez najbliższą, rozpoczynającą się oktawę Bożego Ciała, kończącą się uroczystością Najświętszego Serca Pana Jezusa. Ale wiemy, to odnosi się do naszej codzienności. Pełnić służbę Panu. Na wzór Jana Pawła drugiego wzywając, by ten świat, w którym przyszło nam żyć, służyć, działać, by ten świat otwierał się z odwagą na Chrystusa, bo przecież bez Chrystusa żaden człowiek nie jest w stanie zrozumieć siebie. I dalej Maryja uczy nam, nas przeżywać nasze kapłaństwo i dzielić z innymi wielkie rzeczy Boże.
To przebrzmiewa z jej, wybrzmiewa z jej Magnificat. A święty Paweł pisze: weselcie się nadzieją, bądźcie zgodni we wzajemnych uczuciach. Bo właśnie wtedy, kiedy jesteśmy nadzieją przeniknięci i tę nadzieję niesiemy światu, który częstokroć żyje właśnie bez nadziei, jedynie bieżącą chwilą, lękający się tego, co jutro i co pojutrze i co w ostateczności. Niosąc tę nadzieję, przeżywamy wielkie rzeczy Boże w sobie, ale dzieląc się nadzieją i budząc w innych nadzieję, jej, odkrywając jej szczególną moc, przeżywamy rzeczywiście wtedy razem z całym Bożym ludem wielkie dzieła Boże. Ten fragment Ewangelii dzisiaj czytanej kończy się stwierdzeniem, że pozostała jeszcze u Elżbiety przez trzy miesiące, aż do rozwiązania, niosąc jej wsparcie, pomoc, a jednocześnie dzieląc jej radość bycia matką. Nieść pomoc innym. To nasza posługa kapłańska i wiemy, jaka ona może być wieloraka. Jak nas swą wielorakością może zaskakiwać. A święty Paweł wzywa nas: zaradzajcie potrzebom świętych i konkretnie przestrzegajcie gościnności. Z tym oczywiście, z tą niesioną innym, zwłaszcza bezinteresowną, ofiarną pomocą, wiąże się radość. Tę przyniosła Maryja Elżbiecie. To dało jej poczucie odkrywania wielkich dzieł, które dzięki miłosierdziu Bożemu w nią, w niej i przez nią się dokonują. Nie może być inaczej, gdy chodzi o posługę kapłańską, jako posługę radości w świecie, który tak bardzo przeniknięty jest pesymizmem i zwątpieniem we wszystko.
W miłości braterskiej nawzajem bądźcie życzliwi. W okazywaniu czci jedni drugich wyprzedzajcie. Bo uznanie kogoś, jego godności, jego wartości, jego miejsca w Kościele budzi radość, nie tę zwykłą, którą daje świat i która bardzo często staje się pustym śmiechem. Radość bycia dzieckiem Bożym. A to ostatecznie prowadzi do wysławiania Boga. Wysławiania, które jest naszym dziełem, ale które sprawia, że porywa ono także innych. To właśnie z tego poczucia, że mamy za co Boga wysławiać. Z tej świadomości ogromnej wdzięczności, która musi się budzić w nas każdego, każdego dnia, zwłaszcza podczas sprawowania Najświętszej Eucharystii. Z tego musi rodzić się także to, do czego wzywa nas święty Paweł. Błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie złorzeczcie. Pokazujcie moc Bożego błogosławieństwa, które przewyższa wszelkie poczucie krzywdy i niesprawiedliwości. To jest właśnie ta prawda, którą znajdujemy w innym fragmencie listu świętego Pawła do Rzymian. Zło dobrem przezwyciężajcie, bo to zmienia świat. Błogosławieństwo, nie złorzeczenie. I stąd ostatecznie każdy dzień życia kapłańskiego staje się magnifikat. Wielkim magnifikat na kształt tych słów, którymi wielbiła Najświętsza Dziewica Najwyższego, wtedy, kiedy widziała radość i uniesienie swej krewnej Elżbiety. Przypomnijmy raz jeszcze te słowa, które mogą, powinny być najbardziej głębokim natchnieniem naszej duszy. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Oto bowiem błogosławić mnie będą odtąd wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, święte jest Jego imię.
Wysławiać Boga, a jednocześnie wsłuchiwać się, tak jak to Maryja czyniła, w przeżycia innych, w przeżycia zwłaszcza Elżbiety. Weselcie się z tymi, którzy się weselą. Płaczcie z tymi, którzy płaczą. Bądźcie jednego ducha, bo i w weselu, i w płaczu trzeba wysławiać tego, od którego pochodzą wszystkie wielkie rzeczy. Maryja spotkała się na koniec z podwójnym błogosławieństwem ze strony Elżbiety. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła. Niech nasze dzisiejsze wspólne sprawowanie dziękczynnej samej swej istoty przecież Eucharystii będzie jedną wielką prośbą o to, byśmy zasługiwali na błogosławieństwa, właśnie te, jakimi została obdarzona Przenajświętsza Dziewica, aby do każdego z nas także mogło odnieść się słowo: błogosławiony jesteś pośród innych wierzących. Błogosławiony jesteś, żeś uwierzył.